Mogę jeszcze ładnie klasnąć. Z, y, klaśnij w łapki. Brawo. Dobra, odwróć się.
Boże.
<laughs>
Tyfy. Z kim ja gadam? Nie no, nie no, nie no.
Siemano, z tej strony Mrożon, a ze mną jest...
CraftMonia, cześć!
Cześć. Tak, znalazłem sobie kogoś do wspólnego grania. Powiedziała Monicia, że będzie ze mną grała.
Nie wiem tak.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak, jak długo ze mną wytrzyma.
Dobra.
No już ucieka. Mimo że ja chciałem zasady krótko przeczytać.
No to czytaj, Jezus.
No, jesteśmy z powrotem na serwerze S K K F A, to jest ta nowa mapka.
Czytaj, czytaj. Tak.
Zaczynamy, można powiedzieć, drugi sezon hardkorowego freebuildu, jeśli można to tak nazwać. No i zasady się w sumie nie zmieniły, że mamy guzik, który losuje, y, teleportuje w losowe miejsca, nie wolno używać cheatów, y, no P V, P V P jest tylko w spawnie i można sobie zainstalować Optifine'a, minimapy, y, res minimap, no i, i w sumie tyle.
Daj, podaj, podaj, podaj.
I śmierć to jest ban na, na, na siedem dni. O, Monster Creeper to jest znajomy z, z mojego serwera. Dzięki, dzięki za itemki. I już y, można tutaj sobie wziąć y, tego Ender Chesta raz na tydzień i tego jednego Ender Chesta już y, opyliłem za dwie te, za dwie trzciny, więc jest fajnie.
Daj.
E, no i co tu jeszcze?
A.
No i tutaj mamy, jeśli chcecie, no to macie wszystko w opisie, to w sumie tyle.
Dobra, no.
Już chyba koniec takich pierdół.
Idziemy? O.
No, to teraz tak, w sumie spróbowaliśmy zebrać troszkę, troszkę tych, tego żarcia, ale nie wyszło.
No.
Mamy mało żarcia. No i, no i co moment, tak tylko, tylko pokażę ładnie spawn.
To chodźmy. O, co tutaj jest? A, lag.
Tak ładnie, ładnie spawn wygląda. Chodź, Monika, pokażę ci. Bo tu można gildię zakładać, tylko żeby gildię założyć, trzeba mieć właśnie sześćdziesiąt cztery szmaragdy, diamenty, T N T, slimebole, grzybnie, złotą marchewki i szesnaście perełek Endermana.
Mhm.
Także to tak będzie. No i tak. Yy, miałem powiedzieć dlaczego, yy, bo ostatnio ty to nie wiesz, to cię tutaj zaznajomię, bo pierwsza moja taka miejscówka to była gdzieś tam pod oceanem, żeby mnie nikt nie dopadł, a później ktoś tam się jednak dowiedział yy, o niej i no i niestety nie wyszło.
Mhm.
O, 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 coś mam dostać? Co dostanę? O, dostałem ten diamentowy hełmik. Dzięki. I mieczyk. Ale fajnie.
Lag, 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 lag.
Dzięki. Dostałem mieczyk. Patrz, mam mieczyk. No, moment. Yy, no i tak, i wtedy było spoko, no ale ktoś, ktoś znalazł naszą miejscówkę i moją miejscówkę, no i, i, no i dupa. Później się wybudowałem gdzieś hen, hen wysoko, gdzieś na poziomie dwustu kratek. Nad wodą. Czaisz? Tak wysoko po prostu nad wodą byłem.
Mhm.
No ale okazało się, żeby znaleźć jakieś żelazo czy coś, to trzeba tutaj, tutaj żelazo, diamenty wypadają z tego, tego, ze stone'a takiego zwykłego. To jest taki myk. Więc yy, i to są na, pod, poniżej, moment, jak piszesz sobie slash stone, to masz, no właśnie, poniżej tam mm, kratek od wysokości dwadzieścia jeden w dół i tak dalej. Nawet jak wykumałem, że można zrobić coś takiego jak generator tego czystego stone'a, no to tak guzik to dało, bo byłem za wysoko, więc chyba raczej odpada w górze. Więc chyba nie wiem, chyba że masz jakiś pomysł na miejscówkę. No ale nie...
Nie, nie wiem.
Na widoku raczej nie bardzo, bo każdy może zniszczyć, bo tu nie ma kuboidów.
No, ta racja. To choć nie wiem.
To pod ziemię to chyba naj, najbezpieczniej właśnie gdzieś w oceanie, bo, bo tam nikt nie będzie kopać.
Idziemy.
Tak?
To co? Idziemy gdzieś czy coś tam tam.
Tak, to zaraz użyjemy magicznego guzika, no i, i będziemy musieli jakoś się spotkać, bo możliwe, że nas tele, telepnie w różne odrębne miejsca.
To ho.
Jeszcze nie klikaj.
No racja, racja, racja.
Jeszcze nie klikaj. I coś, poczekaj, jeszcze coś, co chciałem powiedzieć.
No to co?
No, mam shadery wgrane, to tak tyle takiej różnicy i zmieniłem tekstur paka na jakiegoś tam, chyba nazywa się John Smith i tak dalej i chyba sobie wgram tego, te minimapki, mimo że nie jestem zwolennikiem tych y, modów do Minecrafta, no ale skoro tu wolno, to się może przydać. Nie wiem, czy ty też sobie wgrasz minimapki.
Nie, ja jestem na ten. Ja nie mam żadnych modów, ani tekstura i ja to normalnego Minecrafta <laughs> lubię.
Na surowych. Znaczy, o, ja Optifine. Dobrze. Dobra, to co, klikamy, klikamy na trzy, cztery?
Bez modów. Tak, czekaj.
To czekaj, to idziesz do tamtego?
Ty kliknij tamtą, ja tutaj tą.
Dobra, no.
I na trzy, cztery.
trzy, cztery. Dobra.
Dobra. O Boże.
Jestem, nie macie, nie widzę nikogo. Jakbyś widziała kogoś, to się bój, bo, bo to będzie straszne. Dobra, na razie możemy ujawnić swoje kordy, bo jeszcze przecież nie będziemy.
Ja to ja i tak nie nagrywam, więc no.
No, ale ja...
Tak, tak.
Bo, bo na razie i tak musimy najpierw się znaleźć.
Tak. No to gdzie jesteś?
Ja jestem osiem x osiemset siedemdziesiąt, siedemdziesiąt,
<laughs> Tak ja sobie to zapiszę gdzieś to. Jak? osiemset?
siedemdziesiąt,
Krowa? A nie, zaraz. O, tutaj coś świeci. O fuck, ktoś tu chyba jest. Albo był, albo coś. osiemset?
siedemdziesiąt.
A ja mam... Czekaj. Kur...
Fuck! Dobra.
No.
To czekaj, ja powiem twoje... Czy ty mnie najpierw znajdź.
Nie no, będziemy szli w tą samą stronę jakby, tylko mi powiedz, jakie ty masz.
To spoko. Minus x minus tysiąc sto.
Co? Masz X na minusie?
No tak właśnie, no.
Super!
Ja już biegnę jak coś ten. Ja mam...
Dobra, a Y? Znaczy Z?
Z mamy dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt cztery.
Fajnie, to ja mam minus tysiąc trzydzieści osiem. <laughs>
Minus? O Boże, dobra, to ja już wiem, gdzie się kierować.
Dobra, czyli, czyli ja, ty masz minusowy X, a plusowy Z, tak?
Spoko. No tak, dokładnie.
Dobra, to czekaj, w tą stronę będę sobie to zmniejszał. Nie, w tą stronę będę to zmniejszał, a tą część zwiększał.
Nie no, bezpiecznie nawet jest tutaj w mojej okolicy.
No tak, na razie tak. No i zbieraj co, co można.
Jakieś domki, o fuck.
Co można, to zbieraj.
No tak, kwiatki są tutaj.
No kwiatki, no chociażby kwiatki. Na razie sadzonki, no bo co więcej. I drzewa można trochę po, pozbierać.
Tutaj ktoś było, o, wioska tutaj była. <laughs> Ale już tutaj ktoś był, prawdopodobnie.
No na pewno, no bo to wiesz, to są niby losowe, ale to są jakby takie punkty ustalone, nie? To są wpisane tam ileś tam, nie wiem ile, kilkadziesiąt punktów takich, no i w tych punktach może ktoś być.
No. Mhm.
Uważaj, mówię, jakby ktoś się pojawił, to trzeba
Uciekać.
czekać. A najbezpieczniej się wylogować, zanim cię zaatakuje.
No to racja.
To jest problem, żeby wejść później. Nie pytajcie ludzie, ile czekaliśmy, ile robiliśmy tutaj prób do w ogóle, żeby wejść.
Prób takich właśnie. Do nagrywania i że i jeszcze właśnie, żeby wejść.
Także to było straszne.
Boże, ile tego było.
Mam jakieś... O, mam jabłko nawet. Znaczy zbiorę je zaraz.
Wow, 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 wow. Mhm, tu, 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 tu.
Troszkę mogę nie ogarniać tych tekstur. Dobra, mam sadzonki, ale ja chcę sadzonkę brzozy.
Ja jakoś nie lubię tekstur używać, nie wiem dlaczego.
Znaczy, na przykład Faithful to jest takie same jak, jak normalnie, nie?
No tak, tylko że tam mają, no.
Tylko, tylko bardziej dokładne. Ale nie, po prostu z tymi shaderami wyglądają ładnie te tekstury, które mam teraz i tylko dlatego je wziąłem.
No. Mhm. Nie, ja i tak nie lubię jakoś tak. O kurde, cobble. No. Ja to lubię właśnie na takim zwykłym tekstur packu właśnie grać w Minecraftowym, jaki tam był i w ogóle. No.
<laughs> To też zawsze, zawsze też, wiesz, jakoś to.
Brat, o. Mój brat śpiewa.
No ty też. Może, mo mogę zalinkować nawet. Wbijecie sobie na, na kanał CraftMoni, to mam specjal
Tak, nie. Nie, bo akurat, akurat to głupie było.
do śpiewania, w którym śpiewa sobie Monia.
Ja dostałem achievementa, dostałem achievementa.
Boże, co Maciek śpiewa? Jakiś jego Bela, jego Bela.
Dostałem achievement.
A ja nadal biegnę, biegnę, biegnę.
A ja robię, ja robię już jakieś narzędzia.
Uff. Ty masz Z na minusie?
Tak.
Dobra.
Wiesz co, to się tak wydaje tak dużo, ale z tego co pamiętam, to całkiem szybko się to robi, wiesz?
Mhm.
No, także spokojnie.
Nie, ja też tak szybko dość biegnę i w ogóle.
To biegnij.
Eee, kurde. <laughs> Dobra. Aha.
Także mamy trzcinę, no to można już, mo od razu można kombinować z robieniem tego.
Na północ. O, ale fajne to są te góry w ogóle. Mm, jeziorko.
A my się będziemy musieli gdzieś w jakiś...
Wieczka. Wieczka. W ogóle to do mnie, do, e, dobrze mnie słychać?
Tak, dobrze cię słychać.
O, nie wiem jak tutaj właśnie z tym mikrem. Czy mam blisko? Tak się... Czy mam, mam mieć blisko mikrofon, czy daleko? Nie wiem jak mnie słychać.
Znowu, nowy, znowu, znowu mam achievement.
Nie wiem.
Time to mine.
Tutaj jakiś, jakiś tutaj co to jest? What the f? Ktoś tu był, czy coś? Jest jakaś pochodnia. Zbiorę sobie.
No weź, przyda się. Aha, i tu jest, yy, znaczy przynajmniej tak było, nie wiem czy tak jest, oby tak było nadal.
No, no. Ale co tak mobów nie ma w ogóle?
Yy, właśnie, bo ci powiem dlaczego. To jest tak, że jakby mm, świat, yy, jak na przykład możesz biec sobie i ty, tylko kurde, bo głód spada, zapomniałem, że głód spada.
No właśnie, to powiedz. No good, tak, no niestety.
Yy, jest coś takiego, że możesz widzieć na przykład yy, te.
O, węgiel.
O jest, mam tą, mam brzozy, yy, tą sadzonkę, dobra. Idę już. Żebym znowu nie, nie zaczął jakoś źle iść. Mam iść tu na minus, czyli tu i tu na plus. Tak. Yy, dobra, bo zaczynam kolejny raz ten sam wątek, że jak na przykład zobaczysz gdzieś jakiś itemek, nie? To nie znaczy, że ktoś go przed chwilą upuścił, tylko tu jest tak zrobione, że jakby tylko świat działa w obrębie gracza.
No.
Czyli jak nikogo nie będzie na, na danym terenie, no to świat jakby nie działa i w nim nie zachodzą jakieś zmiany typu usuwanie itemków, typu trawa, że rośnie, czy typu, wiesz, że moby się spawnują.
Aha.
Na przykład wiem po tym, że ustawiłem sobie, żeby mi się tam w jednym miejscu trawa, trawa, żeby mi się tam, wiesz, po, porastała. No i przychodzę za tydzień i jest w tym samym miejscu. A poza tym, wiesz, wyrzuciłem gdzieś tam item i on został tam w tym samym miejscu też po jakimś czasie, no więc to łatwo się domyślić.
<laughs> A można ten kraść tutaj, ten?
No tu masz, nie ma kuboidów, więc wiesz.
Znaczy, no to wiem, tak, ale nie, nie, nie ma co, ja dobrze. <laughs> Dobra, nieważne.
No tak, można. No u nas mi też kradli, więc.
Maciek się drze, Boże święty.
Dobra, mam też trochę tego piasku. O, kolejny workbench.
Ja muszę sobie trochę...
O, ktoś tu chyba coś miał. Tu widzę w dół coś. Pochodnie. Mam pochodnie. Spotkałaś kogoś po drodze?
I też mam pochodnie pięć aż.
Jakie masz kordy?
E, minus pięć. Czekaj, zaraz ja jeden. Hmm. E, X minus pięćset, a Z tysiąc trzysta.
Dobra, ja mam pięćset iks, a Z minus pięćset pięćdziesiąt.
Ładny teren.
No bo ja stałem i, i robiłem coś.
A.
Dżungla, dżungla. Może w dżungli? Nie no, wątpię. Raczej pozabierali wszystko.
Uuu, jaki teren. Boże!
Creepery?
Jestem na jakichś takich górzystych terenach i w ogóle. O.
Tylko nie spadnij.
Nie, nie spadnę.
Proszę. Jezu, co to jest?
Skończył mi się... Świat mi się skończył.
Jestem nad, chyba na, na krańcu świata. Bo tam nie ma...
No.
Świat się nie generuje.
A! Boże!
Boże, lag.
O, lag, lag, lag.
Dobra.
Tak, tak trochę
To okej. Już się bałem, że doszedłem do końca mapki. Ale nie, bo mapka ma podobno dwa tysiące chyba granic, to by musiał być na X, nie wiem, X dwa tysiące Y minus, znaczy Z minus dwa tysiące. Bo spawn jest zero zero.
O. Boże, ja tylko mam gdzie mam iść. Mm.
Kurczę, żebym ja wiedział w ogóle, jak wygląda kakao w tych teksturach.
<laughs> Wow, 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 wow. Dobra. O, las jakiś. Mhm, Las, las, las. Ktoś tu już był? Hmm. Zaraz się zobaczę. No, ktoś tu już był.
Ja tu mogę trochę tych moich tekstur nie ogarniać. Aj. Także jak ja tu, jak ja tu w tym momencie omijam jakieś, jakąś, jakieś te Cocoa Beans, no to nie wiem, co zrobię. Co jest?
No, Maciek się drze.
Kolejny workbench, a nie mogłaby to być skrzynka?
Jak tam masz X-a?
O, kogoś dom. Kogoś dom. Zobaczę sobie.
Ja na tym, ja na tym, na tych teksturach mam tak, e, tak mam jak, nie wiem, czy to wina tekstur, czy wina jakiegoś shadera, że e, jak jest ten pasek z nickiem, nie? To on ma takie, takie białe tło i nawet z daleka widać, więc nikt się nie podkradnie do mnie. Na spawnie to tak było widać strasznie. Było dużo ników.
Mhm.
To może być plus.
Aha.
No, spoko.
Słyszałeś?
Tak, tak, jasne.
No i brat, genialne.
Gravel. O, ktoś sobie zrobił jakąś ścieżkę z gravelu. Ciekawe dokąd.
Hm. Aha. Ktoś, ktoś tutaj coś spalił.
O kurde. Też tu, ja też tu widzę jakieś...
A.
Nie wiem co. A nie, to była wioska N P C-ów.
Aha. O kur. Spadłam do dziury jakiejś.
Ale żyj, tylko proszę żyj.
Żyję, żyję, żyję.
Jak zginiesz, to ban na tydzień.
No to chociaż tutaj jest jakieś szukanie.
Nie ma lekko.
A, to pewnie ten, bo tu lawa jest. To chyba. Wezmę sobie mięsko. Ostatnie mięsko. <laughs>
No ja mam trochę, a zwierzaków też w ogóle nie widzę. Żadnego zwierzęcia nie widzę.
No i tak samo. O, jabłuszko jest. Dobra, chociaż jabłuszko.
Ty, ja jestem przy granicach spawnu. Fuck. Nie, nie idź za blisko spawnu, bo cię tam zabiją.
Ja nie wiem w ogóle, gdzie jest spawn, <laughs> więc no.
Spawn jest koło zero zero.
Aha, no to już jestem też blisko gdzieś.
Ale to jak, a jaki masz Z?
A, siedemset.
No to dobrze. Dobra, to ja na razie... Nie w tą stronę w ogóle. No, no, w tą stronę, ja tu powinienem iść. Yy, tak? Nie, tam powinienem iść, no. Tam, żeby Z. A Z jakie masz?
Z, no siedemset właśnie.
A.
Znaczy już nie. sześćset już.
Dobra.
A X mam y, prawie zero.
Dobra, ja na razie X-a nie ruszam. I lepiej koło zero się nie kręć. Lepiej sobie przejść tak X na, nie wiem, dwieście, trzysta. Bo jak będziesz za blisko i cię zobaczą, O, ktoś się rozsypał tutaj.
Aha, spoko.
Jakieś itemki mam. Ale jakieś kiepskie widzę. O, lód tu był. Kurde, myślałem, że to...
Dobra, już jestem na pięćdziesiąt na plusie tam.
Co, Z?
Nie, X.
No. O, mordkę S K K F-a widzę. Kurde, za blisko jesteśmy spawnu. Fuuu.
No właśnie słyszę tam. Bo to te, te pioruny to one ze spawnu?
Nie, pioruny są wtedy, jak ktoś się zabije albo ktoś kogoś zabije.
Czy nie? Mm, aha. Nie, bo nie wiedziałam tam.
No, spoko, spoko.
Ja tutaj nie wiem, drugi raz chyba grałam. Bo raz tylko tak weszłam, żeby zobaczyć, ale później mnie ktoś zabił i...
No.
No. <laughs> I fajnie.
Dobra, na, na X, umówmy się, że X mamy trzysta, no.
Sobie pograłam. I nie chciałam się czekać już tego dnia.
Tak, X trzysta, a nie wiem, jak masz, jaki masz kordy? Halo? Hej, żyjesz? Monikę nam zjadło. Nie, Monikę nam zjadło. Halo, żyjesz?
No, spoko, no żyję. A, serwera mi...
No. Jakie masz X?
No, miałam chyba X sto coś.
No to mówię ci tak X trzysta, a Z jaki masz?
I wywaliło Z, nie wiem ile tam miałam. Chyba też coś na plusie.
Czemu miałam?
No bo wywaliło mnie.
No nie! <laughs> Spoko, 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 spoko.
Net głupi. Internet, internet.
Fajnie. Dobra.
Mm.
Nie wiem jak iść, gdzie iść. Czekamy aż wbijesz. O, jestem Extreme Hills. Tutaj można sobie szmaragdy powydobywać.
Napisać mi kurwa. <laughs> No, nie, sorry.
No, spoko.
Kurde. Teraz będę się pół godziny męczyć. Z tym wbiciem.
Żeby tylko pół godziny.
No to zaraz. A. Nie, no, zobaczę sobie na Facebooku. <laughs>
Nie, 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 nie ma tak.
No to i tak, jeju, zanim to ja wejdę, to...
A.
O. O.
Yeah! Słyszysz to? Yeah!
Fuck yeah!
Fuck yeah!
O Boże.
Czyżby ktoś strzelił gola?
Nie, pewnie w B gra.
Kurde, ktoś tam jest. Fuck, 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 pierdo zero jakiś. Koleś się nazywa pierdo zero. To mi się przynajmniej wydaje. To niczego nie zauważy.
No, refresh robię i...
O, zauważył mnie. Dobra. Fuck! Dobra, Jezu, i tak nie był. <laughs> Uj, tak.
No ty wyszłeś. Aha, to ty. <laughs> Nie było. A no to...
No rusz się, no. Dobra.
O, no, no co, ruszyłam się.
Przepraszam, zbiłem cię.
No właśnie, pół serduszka mam.
Jezus Maria, masz jedz żarcie.
Jezu, macie.
Cześć, wracamy tutaj. I jesteśmy w takiej pięknej dziurze trzy na dwa na trzy. I to jest nasze nowe, no, nowe mieszkanko, tak?
<laughs> Trollolol. Tak.
Podoba ci się?
O, sorry.
Spoko. Podoba ci się?
Nie.
Dobra, zaraz będziemy je dalej urządzać i, no i, i, i w sumie nic więcej nie mam ciekawego do powiedzenia.
No.